Chrzest Jezusa przez Jana i tutaj opiszemy, jak utrzymać stan lekkiego serca i wysokiej wibracji w codziennym życiu, aby stare programy nie wróciły. Utrzymanie stanu lekkiego serca i wysokiej wibracji po procesie oczyszczenia jest kluczowe, ponieważ ego i stare programy mają tendencję do powracania, gdy tylko nasza uważność spada. W psychologii i pracy z energią nazywa się to integracją procesu. Oto konkretne sposoby, jak zachować tę nową świadomość i nie pozwolić starym schematom ponownie przejąć kontroli. Higiena myśli i strażnik bramy. Twój umysł jest jak ogród. Po oczyszczeniu chrzcie wyrwałeś chwasty programy, ale nasiona wciąż mogą tam być. Uważność mindfulness, traktuj Jana Chrzciciela jako swojego wewnętrznego obserwatora. Zanim zareagujesz emocjonalnie, zadaj sobie pytanie, czy to mówi moje stare ego, czy moja dusza. Cięcie wibracyjne, gdy poczujesz, że wraca niska wibracja, złość, lęk, ocenianie, nie walcz z nią siłą. Po prostu uznaj jej obecność, widzę cię, stary programie, i świadomie skieruj uwagę na oddech. To odcina zasilanie ego. Kotwiczenie nadświadomości ducha. Aby duch nadświadomość na stałe z tobą współpracował, musisz tworzyć mu przestrzeń do lądowania. Poranna kalibracja po przebudzeniu, zanim sprawdzisz telefon, który jest pełen cudzych programów, spędź od 5 do 10 minut w ciszy. Poczuj wdzięczność. Wdzięczność ma najwyższą mierzalną wibrację i jest najszybszym sposobem na lekkość serca. Kontakt z naturą i wodą. Woda ma zdolność absorbowania i resetowania energii. Zwykły prysznic z intencją zmywam to, co nie jest moje, pomaga utrzymać stan po Jordanie. Dyscyplina pustyni. W Biblii Jezus zaraz po chrzcie idzie na pustynię. W twoim życiu pustynia to momenty, gdy świat zewnętrzny testuje twoją nową wibrację. Asertywność energetyczna. Stare programy często wracają przez ludzi, którzy znali dawnego ciebie. Możesz potrzebować postawić granice, aby twoja nowa, lekka struktura mogła się utrwalić. Unikanie toksycznego pokarmu. Zwracaj uwagę na to, czym karmisz podświadomość, wiadomości, agresywne filmy, narzekanie innych. To są wirusy, które wgrywają stare programy na nowo. Strategia utrzymania wysokiej wibracji, model opisowy. Oto szczegółowy opis strategii utrzymania wysokiej wibracji i lekkiego serca, rozpisany na poszczególne sfery Twojego bytu. Sfera ciała, świątynia przepływu. W obszarze fizycznym kluczowe jest dbanie o materię poprzez regularny ruch, spożywanie czystego jedzenia o wysokiej witalności oraz dbanie o odpowiednie nawodnienie organizmu. Takie działanie sprawia, że gęstość materii nie blokuje przepływu ducha. Ciało staje się drożnym kanałem dla energii, gdy jest zanieczyszczone lub ociężałe, działa jak opornik w obwodzie elektrycznym, tłumiąc subtelne wibracje nadświadomości. Dzięki dbaniu o ciało, wysoka częstotliwość może swobodnie rezonować w każdej twojej komórce. Sfera emocji, lekkość serca. W wymiarze emocjonalnym najważniejszą praktyką jest akceptacja pojawiających się uczuć i stosowanie techniki uwalniania puszczania. Zamiast tłumić emocje lub się z nimi utożsamiać, pozwalasz im przepływać przez siebie bez stawiania oporu.
Skutkiem energetycznym takiej postawy jest to, że serce pozostaje lekkie, ponieważ nie gromadzą się w nim tak zwane złogi emocjonalne. Brak starych żali, lęków czy poczucia winy sprawia, że twoje pole energetyczne jest przejrzyste i promienne. Sfera umysłu, nowe oprogramowanie. W obszarze umysłu praca polega na świadomym stosowaniu afirmacji tożsamości, takich jak jestem jednością czy jestem światłem. To proces przepisywania starych, ograniczających programów ego na nowe kody świadomości. Zamiast powtarzać automatyczne myśli o niedostatku czy oddzieleniu, celowo wprowadzasz do podświadomości informacje zgodne z twoją prawdziwą naturą. Dzięki temu umysł przestaje być więzieniem schematów, a staje się potężnym narzędziem służącym duszy. Sfera ducha, połączenie ze źródłem. W wymiarze duchowym najważniejsze jest kultywowanie ciszy, regularna medytacja oraz kontemplacja piękna otaczającego świata. Działania te budują i utrwalają stałe połączenie z nadświadomością, intuicją. Pozwalają one wyjść poza zgiełk codzienności i usłyszeć cichy głos prowadzenia. W tym stanie nie musisz już zgadywać, co robić, po prostu wiesz, ponieważ twoja indywidualna dusza jest zsynchronizowana z uniwersalnym polem informacji. Dbanie o te cztery sfery jednocześnie tworzy efekt synergii, twoja wibracja stabilizuje się na wysokim poziomie, a powrót do starych programów staje się coraz trudniejszy, bo naturalnie wybierasz stan lekkości i radości, który poznałeś nad Jordanem. Co robić, gdy poczujesz, że toniesz w starym ego? Jeśli zdarzy ci się gorszy dzień i stare emocje wrócą, nie oceniaj się. Samokrytyka to ulubione narzędzie ego, by cię ściągnąć w dół. Zaakceptuj, że to tylko chwilowy spadek wibracji. Powróć symbolicznie do Jordanu oczyszczenia, zrób głęboki wydech, uznaj błąd i po prostu wróć do stanu obserwatora. Pamiętaj, że chrzest Jezusa był momentem, ale jego misja trwała codziennie. Tak samo twoja wysoka świadomość to nie jednorazowy akt, ale codzienny wybór lekkości nad ciężkością. Część druga. Jaka jest uniwersalna, wielowymiarowa symbolika tych znaków w świetle tradycji ezoterycznych, inicjacyjnych i systemów poznawczych? Wydarzenie chrztu w Jordanie to dla nauk tajemnych i systemów filozoficznych nie tylko fakt historyczny, ale przede wszystkim uniwersalny kod inicjacyjny. Każdy z wymienionych przez Ciebie systemów odczytuje te symbole jako etapy transformacji człowieka w istotę wyższą. Oto zestawienie znaczeń symboli chrztu przez pryzmat różnych nurtów. Pierwsze. Gnoza i hermetyzm. W gnozie chrzest to pneumatyzacja. Jan, ciało, materia chrzci Jezusa duszę, ale dopiero zstąpienie ducha logosu czyni z niego Chrystusa. Znaczenie to moment, w którym boska iskra w człowieku zostaje obudzona przez nadświadomość. W hermetyzmie to powrót do jedni monady poprzez oczyszczenie umysłu, naus. Drugie. Alchemia. Alchemicy widzieli w chrzcie proces solutio rozpuszczania. Symbolika, rozpuszczenie sztywnego ego metalu nieszlachetnego w wodzie filozoficznej, aby mogło narodzić się złoto oświecenie.
To przejście z czerni nigredo do bieli albedo, czyli czystości intencji. Trzeci. Kabała. Jordan jest tutaj symbolem przejścia między sferami na drzewie życia. Interpretacja: przejście przez barierę parokhet z niższych sfer emocjonalnych do wyższej triady, gdzie rezyduje natchnienie Boże. Głos z nieba to Batkol, córka głosu, czyli bezpośrednia komunikacja z wyższym wymiarem bina, zrozumienie. Czwarty. Psychologia analityczna i transpersonalna. Według Junga chrzest to indywiduacja. Ego i cień, Jan Chrzciciel to świadome ja, które uznaje swoją niewystarczalność wobec jaźni Chrystusa. Zanurzenie w wodzie to wejście w nieświadomość zbiorową, aby skonfrontować się z archetypami i wyjść z nich zintegrowanym. Piąty. Astrologia i teozofia. W teozofii chrzest to druga inicjacja oznaczająca panowanie nad ciałem astralnym, emocjami. Astrologia, Jordan często łączony jest z erą ryb, woda, duchowość. Zstąpienie gołębicy to spłynięcie energii z wyższego słońca Syriusza lub centralnego słońca na ziemski plan. Szósty. Szamanizm i spirytyzm. Dla szamana to śmierć i odrodzenie. Proces zanurzenie to podróż do świata dolnego podświadomości, aby odzyskać fragmenty duszy. Gołębica to zwierzę mocy lub opiekuńczy duch pomocniczy, który od tej pory prowadzi neofitę. Siódme. Masoneria i okultyzm. W masonerii chrzest odpowiada rytuałom przejścia, gdzie woda jest elementem oczyszczającym przed otrzymaniem światła. Telema może być interpretowany jako zjednoczenie mikro- i makrokosmosu, gdzie mag Jezus osiąga wiedzę i konwersację ze swoim świętym aniołem stróżem gołębica. Zbiorcze zestawienie symboli. Oto szczegółowy opis symboliki chrztu w Jordanie, łączący perspektywy ezoteryczne, hermetyczne i mistyczne w spójną narrację o transformacji bytu. Postać Jana Chrzciciela, symbol starego porządku. W systemach ezoterycznych Jan Chrzciciel uosabia niższą naturę człowieka, jego intelekt oraz ego, które musi uznać swoją ograniczoność. Reprezentuje on świat prawa, logiki i przygotowania, rygorystyczny system, który doprowadza adepta do progu prawdy, ale nie może go przez ten próg przeprowadzić. To symbol starego ja, które z pokorą musi ustąpić miejsca nadchodzącej boskości. Rzeka Jordan, granica światów. Jordan nie jest tu traktowany jako zwykła woda, lecz jako axis mundi, oś świata i granica między wymiarami. W mistyce i kabale rzeka ta symbolizuje płynność czasu oraz głęboką podświadomość, która oddziela świat materialny od duchowej ziemi obiecanej. Jest to przestrzeń przejścia, gdzie to, co ludzkie, spotyka się z tym, co boskie. Woda, rozpuszczalnik programów. Z punktu widzenia alchemii i hermetyzmu, woda to prima materia, pierwotna substancja, w której zapisane są emocje i pamięć komórkowa. W kontekście duchowym pełni ona rolę uniwersalnego rozpuszczalnika starych programów i niskich wibracji. Jest to medium, które przyjmuje ciężar przeszłości, aby pozwolić na nowe, czyste uformowanie struktury duchowej człowieka. Proces zanurzenia, śmierć rytualna. Moment zanurzenia pod taflę wody to w każdej tradycji inicjacyjnej śmierć rytualna.
Jest to powrót do łona matrycy i dobrowolna konfrontacja z cieniem, wszystkim tym, co w nas ukryte i bolesne. Poprzez to symboliczne utonięcie adept umiera dla świata iluzji i niskich instynktów, aby móc narodzić się na nowym poziomie świadomości. Gołębica, zstąpienie nadświadomości. Pojawienie się gołębicy to moment kulminacyjny, zstąpienie pneumy, czyli czystego ducha. W różnych tradycjach symbolizuje ona nadświadomość, energię kundalini w jej najwyższym aspekcie lub spotkanie ze świętym aniołem stróżem. Jest to znak najwyższej wibracji i pieczęć potwierdzająca, że proces oczyszczenia się powiódł, a dusza została zjednoczona z boskim źródłem. Otwarte niebo, iluminacja. Rozdarcie niebios to ezoteryczny symbol przerwania zasłony mai iluzji, która oddziela nas od prawdziwej rzeczywistości. Oznacza uzyskanie bezpośredniego dostępu do kronik Akaszy, uniwersalnej pamięci wszechświata oraz stan pełnej iluminacji. To moment, w którym człowiek przestaje postrzegać świat przez pryzmat dualizmu, a zaczyna widzieć jedność wszystkiego, co istnieje. Ten opisowy model pokazuje, że chrzest jest kompletnym systemem operacyjnym dla ludzkiej duszy, który pozwala na przejście z poziomu człowieka maszyny sterowanego programami do poziomu człowieka ducha, wolnego i zjednoczonego z nadświadomością. Kluczowe pojęcie syzygia i małżeństwo alchemiczne. Z perspektywy mistyki i gnozy, chrzest to moment, w którym dół spotyka się z górą. Jezus, człowiek, jednoczy się z Chrystusem, zasadą kosmiczną. To małżeństwo alchemiczne, zjednoczenie twojej ludzkiej osobowości z twoją boską matrycą. Część trzecia. Dokonaj głębokiej analizy symboli chrztu Jan, Jordan, woda, zanurzenie, gołębica, niebo w kontekście mapy poziomów świadomości. Wyjaśnij szczegółowo, gdzie dokładnie na skali wibracyjnie znajdują się te symbole, jaką pełnią rolę w procesie transmutacji ego i usuwania starych programów, jak przejawiają się w codziennym życiu jako stany umysłu i odczucia w ciele. Jakie są ich ograniczenia, czyli czego dany symbol nie robi i gdzie kończy się jego kompetencja, a zaczyna rola kolejnego etapu. Kiedy użyć, gdy szukasz kompleksowego przewodnika po własnej transformacji, który połączy psychologię z ezoteryką i mechaniką energii. Jeśli umieścimy symbole chrztu na mapie poziomów świadomości, np. według skali dr Davida Hawkinsa, gdzie 200 to punkt krytyczny odwagi, a 700 tysiąc to oświecenie, zobaczymy fascynujący proces wspinaczki energii przez różne stany bytu. Oto jak te symbole działają jako windy na skali świadomości. Jan Chrzciciel, poziom od 200 do 250, odwaga i neutralność. Jan reprezentuje moment, w którym człowiek przestaje być ofiarą poniżej 200 i zaczyna brać odpowiedzialność za swoje życie. Co robi? Działa jak detoks. Zmusza do stanięcia w prawdzie o sobie, programach ego. Jak działa? Poprzez poczucie winy i żalu, ale w konstruktywnej formie, które popychają do zmiany. Czego nie robi? Nie daje zbawienia ani oświecenia. Może jedynie przygotować drogę. To stan intelektualnej dyscypliny, który jeszcze nie jest miłością. Rzeka Jordan, punkt zwrotny, poziom od 310 do 350, gotowość i akceptacja.
Jordan to energetyczna granica, na której decydujesz się rozpuścić opór. Co robi? Transformuje energię lęku w energię poddania. Jak działa? Działa jako filtr wibracyjny. Na tym poziomie przestajesz walczyć ze światem, a zaczynasz z nim płynąć. Czego nie robi, nie jest celem samym w sobie, to tylko środek transportu między starym a nowym. Zanurzenie w wodzie, proces uwalniania, skok z 400 na 500. To przejście z poziomu rozsądku 400 do poziomu miłości 500. Co robi? Usuwa liniowy sposób myślenia ego. Rozpuszcza logiczne struktury, które mówiły, muszę zasłużyć, muszę się bać. Jak działa to śmierć ego? Człowiek schodzi pod wodę, w głąb podświadomości, tracąc kontrolę, by wyłonić się w stanie całkowitego zaufania. Czego nie robi, nie pozwala na zachowanie maski. Pod wodą nie możesz udawać, albo się dusisz, ego walczy, albo się poddajesz, ego puszcza. Gołębica, poziom od 540 do 600, radość i spokój. To moment wejścia w stan nieliniowy. Co robi? Kotwiczy w tobie nadświadomość. To zasilanie, które sprawia, że twoje serce promieniuje na zewnątrz bez wysiłku. Jak działa? Objawia się jako bezwarunkowy spokój, intuicja i poczucie, że wszystko jest na swoim miejscu. To stan, w którym nie potrzebujesz już szukać prawdy na zewnątrz, ty nią jesteś. Czego nie robi, nie narzuca się. Gołębica zstępuje tylko na nieruchomą wodę. Jeśli w twoim umyśle panuje sztorm, chaos i emocje, ta wibracja nie może się osadzić. Otwarte niebo, poziom 700 000, oświecenie. To pełne zjednoczenie z polem, Bogiem, źródłem. Co robi? Likwiduje poczucie oddzielenia, dualizm. Jak działa? Objawia się jako świadomość jedności. Widzisz, że ty, Jan, woda i niebo to ta sama energia. Czego nie robi? Nie wyklucza życia w świecie. Jezus po tym doświadczeniu nie zniknął w chmurach, ale zaczął działać, to najwyższa forma obecności. Opis procesowy, ewolucja wibracji. Oto szczegółowy opis ewolucji wibracji i stanów świadomości ujęty w proces przejścia od ograniczeń ego do pełnej wolności ducha. Poziom Jana, próg uczciwości od 200 do 250. Na tym etapie Jan Chrzciciel symbolizuje moment, w którym twoja świadomość osiąga poziom odwagi i neutralności. Funkcją energetyczną tego stanu jest inwentaryzacja i głęboka uczciwość wobec samego siebie. To tutaj zaczynasz zauważać swoje programy, mechanizmy obronne, lęki i schematy ego i masz odwagę nazwać je po imieniu, uznając je za błędy wymagające naprawy. Bez tego etapu żadna trwała zmiana nie jest możliwa, ponieważ to Jan przygotowuje grunt pod wyższą wibrację. Poziom wody, akceptacja i rozpuszczanie 350. Woda rzeki Jordan reprezentuje poziom akceptacji, który na skali świadomości jest punktem zwrotnym. Jej funkcją jest uwalnianie i odpinanie zasilania od starych, niskowibracyjnych emocji. Na tym etapie przestajesz walczyć ze swoimi programami i zamiast tego pozwalasz im płynąć. Dzięki temu procesowi następuje rozluźnienie struktury ego, co przygotowuje cię do całkowitego puszczenia kontroli.
Poziom zanurzenia, transmutacja świadomości od 400 do 500. Moment zanurzenia to wejście w obszar rozsądku przechodzącego w miłość. Jest to głęboka funkcja transmutacji, czyli całkowitej zmiany jakościowej energii. To właśnie w tym stanie podwodnym, czyli w głębi twojej podświadomości, stare programy ego zostają ostatecznie skasowane. Umierasz dla starego sposobu myślenia intelektualnego i opartego na lęku, aby przygotować miejsce dla nowej matrycy bycia. Poziom gołębicy, nadświadom połączenie od 500 do 600. Wyjście z wody i pojawienie się gołębicy odpowiada poziomom miłości, radości i pokoju. Funkcją energetyczną tego symbolu jest ustanowienie trwałego połączenia z nadświadomością. W tym stanie wgrywasz do swojego systemu całkowicie nowy program: jestem umiłowanym synem, córką. Jest to głębokie przekonanie o Twojej godności, bezpieczeństwie i nierozerwalnej więzi ze źródłem życia, co skutkuje stałym odczuwaniem lekkości serca. Poziom nieba, pełna iluminacja 700+. Otwarte niebiosa symbolizują najwyższe stany świadomości, oświecenie i jedność. Na tym poziomie funkcją jest całkowita iluminacja, czyli przejrzenie na wylot wszelkich iluzji. W tym stanie ostatecznie rozumiesz, że nigdy nie byłeś żadnym programem. Odkrywasz, że twoja prawdziwa natura jest tożsama z przestrzenią, w której wszystko się wydarza. To stan absolutnej wolności, gdzie obserwator, proces i to, co obserwowane, stają się jednością. Ten opisowy model pokazuje, że chrzest jest kompletną mapą drogową dla każdego, kto chce wyjść z niewoli własnych uwarunkowań i wejść w stan pełnego potencjału. Co te symbole robią w praktyce? One działają jak kotwice wizualne i energetyczne. Kiedy medytujesz nad tymi symbolami, twoja podświadomość dostaje sygnał do przejścia na wyższą skalę. To nie jest teoria, to instrukcja obsługi twojego pola energetycznego. Część czwarta. Jan jest tutaj niższą formą czy aspektem Jezusa. Tak, w głębokiej interpretacji ezoterycznej i psychologicznej można powiedzieć, że Jan Chrzciciel jest niższą, przygotowawczą formą tej samej świadomości, którą Jezus manifestuje w pełni. Można to rozumieć jako relację między tym, co w nas ludzkie i ograniczone, a tym, co boskie i nieograniczone. Oto jak ten podział wygląda w różnych systemach. Relacja intelekt Jan vs intuicja duch Jezus. Jan Chrzciciel reprezentuje najwyższy poziom, jaki może osiągnąć ludzki intelekt i moralność. Jest on głosem na pustyni, czyli logiką, która analizuje, widzi błędy programy i nawołuje do porządku. Jan to aspekt wykonawczy, muszę się umartwiać, muszę naprawić swoje życie. To ciężka praca nad sobą. Jezus to aspekt bycia, jestem jednością. To stan łaski, który nie wymaga wysiłku, a jedynie przyjęcia. W tym sensie Jan jest niezbędnym etapem, intelekt musi przygotować drogę, aby duch mógł w nas zamieszkać. Alchemiczne rozpuszczanie ego. W alchemii Jan jest symbolem starego króla lub niższej materii, która musi zostać rozpuszczona. Jan mówi, potrzeba, by on wzrastał, a ja bym się umniejszał.
To jest klucz do Twojego pytania, Jan, niższy aspekt, ego, programy, osobowość musi ustąpić miejsca, aby Jezus, wyższy aspekt, dusza, nadświadomość mógł przejąć stery. Bez umniejszenia Jana Jezus nie może w pełni wzrosnąć w człowieku. Psychologia ja, Jan vs jaźń Jezus. Według psychologii Carla Junga, Jan to ego, ja świadomy ośrodek naszej osobowości, który zajmuje się moralnością, prawem i życiem społecznym. Jezus to jaźń, archetyp pełni całość naszej istoty, obejmująca zarówno to, co świadome, jak i boskie. Jan ego chrzci Jezusa jaźń, co oznacza, że nasze ludzkie ja musi dobrowolnie uznać istnienie czegoś większego od siebie i poddać się temu procesowi. Gnoza, ciało i dusza, Jan vs duch, Jezus. W gnostycyzmie Jan reprezentuje porządek psychiczny duszy niższej, emocjonalnej, a Jezus porządek pneumatyczny czystego ducha. Jan jest największy z narodzonych z niewiast, co oznacza, że jest szczytem ziemskich możliwości. Jednak nawet najdoskonalszy człowiek, Jan, jest tylko cieniem lub aspektem człowieka boskiego Jezusa. Dlaczego Jan się wahał? W ujęciu aspektów, to wahanie to opór struktury ego. Nawet najwyższa forma ego, Jan, boi się momentu, w którym przestanie być potrzebna. Intelekt boi się puścić kontrolę na rzecz intuicji. Jan czuje swoją niższość, ponieważ wie, że w momencie chrztu jego rola się kończy, od tej pory prowadzić będzie duch, a nie prawo. Opis porównawczy aspektów. Oto szczegółowy opis różnic między aspektem Jana niższym a aspektem Jezusa wyższym ujęty w formę analizy duchowej i psychologicznej. Narzędzia poznania od intelektu do intuicji. W aspekcie Jana, czyli niższej formie świadomości, głównymi narzędziami są prawo, moralność oraz intelekt. To tutaj analizujemy zasady, oceniamy, co jest dobre, a co złe i staramy się postępować według wypracowanych reguł. Z kolei aspekt Jezusa posługuje się narzędziami wyższego rzędu, miłością, łaską i intuicją. Podczas gdy Jan analizuje literę prawa, Jezus czuje intencje serca i działa poprzez bezpośredni wgląd w naturę rzeczywistości, wykraczając poza sztywne ramy umysłu. Sposób działania od usuwania do stwarzania. Działanie wibracji Jana koncentruje się na oczyszczaniu, pokucie i usuwaniu. Jest to etap sprzątania wnętrza, pozbywania się grzechów, programów i negatywnych cech. To proces negatywny w sensie alchemicznym, usuwanie zbędnych elementów. Aspekt Jezusa reprezentuje natomiast fazę pozytywną, stwarzanie, uzdrawianie i jedność. Jezus nie zajmuje się już tym, co było złe, lecz wnosi nową jakość życia, skalając to, co było rozbite i manifestując pełnię potencjału duszy. Dynamika energii od wysiłku do odpuszczenia. Energia Jana charakteryzuje się wysiłkiem i dążeniem do doskonałości. To stan ciągłej pracy nad sobą, dyscypliny i napięcia związanego z próbą stania się lepszym. W przeciwieństwie do tego energia Jezusa opiera się na odpuszczeniu i byciu doskonałością. Na tym poziomie rozumiesz, że w swojej najgłębszej istocie jako dusza już jesteś doskonały, a proces polega jedynie na pozwoleniu tej boskości, by przeświecała przez twoje życie bez stawiania jej oporu.
Charakter relacji od sługi do syna. W wymiarze relacyjnym Jan występuje jako sługa i przygotowujący. Jego tożsamość opiera się na służbie czemuś, co ma dopiero nadejść, jest on strażnikiem progu, który wie, że jego rola jest tymczasowa. Aspekt Jezusa to tożsamość syna i realizującego. To stan, w którym przestajesz czekać na Boga na zewnątrz, a zaczynasz działać jako jego bezpośredni przedstawiciel na ziemi. Jako syn nie służysz prawu, lecz je wypełniasz, będąc żywym wyrazem źródła, z którego pochodzisz. Podsumowanie procesu: te dwa aspekty muszą ze sobą współpracować. Jan, ludzkie ja, musi przygotować czyste naczynie, aby Jezus, boska jaźń, mógł w nim zamieszkać. Gdy proces chrztu dobiega końca, Jan dobrowolnie maleje, oddając prowadzenie temu, co w tobie nieśmiertelne i nieograniczone. Podsumowując, Jan jest Janem tylko do momentu chrztu. Gdy Jezus wychodzi z wody, Jan powoli znika z opowieści. W tobie oznacza to, że gdy twoja nadświadomość Jezus przejmuje kontrolę, twoje analityczne ego Jan przestaje być twoim panem, a staje się jedynie twoim sługą.